Przed rozpoczęciem nowego sezonu zawsze najtrudniejsze zadanie przed zarządem. Jak wyglądały te przygotowania do nowego sezonu?
No, sezon jako zarząd może przygotowujemy mniej. Od tego jest trener i trenerki. Moja osoba służy przede wszystkim temu, żebyśmy dbali o ten zespół, żeby mógł się rozwijać i przede wszystkim, żebyśmy mieli za co grać.
Jak wyglądają właśnie finanse klubu, bo to jest dość istotny element w takich rozgrywkach jak i rozgrywki ligowe, gdzie kwestie półamatorskie można o nich zapomnieć. Wszędzie są regulaminy, są wytyczne, a to wszystko kosztuje.
Zgadza się rzeczywiście, no, o finansach zawsze jest bardzo ciężko mówić. Czy to będzie 100 tysięcy, czy milion, myślę, że zawsze będzie mało, ponieważ duże są koszty transportów, odzieży sportowej, sprzętu sportowego, ale na szczęście mamy tak wspaniałe zawodniczki, które bez względu na wszystko grają z nami, a finanse staramy się, mamy wspaniałych sponsorów, za co bardzo dziękujemy, zapraszamy oczywiście nowych i chcemy tak dalej to wszystko trzymać do kolejnego sezonu.
Jeżeli chodzi o kwestię drużyn, jaki jest cel postawiony przed tymi drużynami?
Tak jak na pewno trener też potwierdzi, naszym zadaniem przede wszystkim jest to, żeby kadra naszych młodych dziewczyn, które są teraz w pierwszym seniorskim zespole, trenowały, rozwijały się, bo jest to zespół, który tutaj tworzył się od samego początku, grały od samego początku i myślę, że jeszcze spokojnie jeden, dwa sezony i będziemy walczyć o najwyższe poziomy.